Siemanko, z tej strony SirMisiek. Jeżeli zastanawialiście się, jak szybko wbijać poziom, jak szybko zdobyć sporo run, to jest to idealny materiał, gdyż pokażę wam, jak zdobyć od 500 tysięcy aż do ponad miliona run tak naprawdę w parę minut. Jak to zrobić? Sposób nie jest chyba bardzo skomplikowany, ale warto to wszystko wytłumaczyć krok po kroku ze względu na to, że dla początkujących graczy może to nie być łatwe. Zaczynamy w etapie, w którym znajdujemy się na początku, czyli rozmawiamy tutaj z NPC, który pojawia się od razu po wyjściu z samouczka, także nie pokazywałem tutaj mapy, bo nie będzie ona potrzebna, gdyż każdy tego NPC na pewno spotkał w swojej rozgrywce, no i każdego spotka, bo jest on tutaj od razu dostępny.
Oh, well done. Congratulations. The audience.
Kierujemy się do stołów, gdzie możemy się teleportować, więc to też jest w lewym rogu na mapie, więc nie ma tutaj problemu. Także mamy tutaj dwa palce i musimy porozmawiać z kolejnym NPC.
At my helm
I tutaj daje nam oczywiście kolejną misję, czyli musimy przejść dalej, bo musieliśmy tutaj zareportować, więc daliśmy znać.
give the right
Warto też wiedzieć, że aby tutaj przejść dalej, musimy pokonać bossy i Gideona, jak widać, także to jest idealna miejscówka do tego, żeby właśnie to zrobić i właśnie dostajemy tutaj sakwę na talizman za to, no i możemy dalej kontynuować.
to become as much from you as they do. Now become.
Mamy tutaj miejsce, które jest na samym środku jeziora praktycznie pod wieżą i wam je tutaj pokazuję, także będziecie w stanie tutaj do Różanego Kościoła raczej dotrzeć bezproblemowo. Zaznaczyłem na mapie, więc każdy tutaj trafi. Najbliższa łaska, która jest dostępna, żeby dotrzeć. Mam nadzieję, że macie odblokowaną, jeżeli nie, no to macie mapę, więc będziecie w stanie tutaj na spokojnie dojechać. Nie trzeba tutaj żadnych bossów pokonywać, oprócz podstawowych po drodze, tak, czyli Godrika i tak dalej. A do tego kościoła sobie tutaj wskakujecie na spokojnie. No i czeka znajomy dla nas NPC, z którym rozmawialiśmy wcześniej. Do niego będziemy musieli zagadać, jak zawsze. No i da nam on 5 palców, co jest istotne.
And your audience. What?
Musimy z nich skorzystać, żeby zaatakować któregoś z graczy i od razu powiem, że nie jest to łatwe zadanie ze względu na to, że na tym etapie rozgrywki wszyscy mają już dosyć dobry equipment, dosyć dobre uzbrojenie i różnego rodzaju broń, która jest w stanie nas szybko porobić, więc jak mamy tutaj ten palec, to go wykorzystujemy po to, żeby najjechać inny świat, czyli innych graczy.
My doubts. Words of the two my even worse Give it a try, won't you? High hopes for you.
Pamiętajcie też, że niektórzy nie grają solo, więc możecie trafić do świata, gdzie będzie tych graczy więcej i nie będzie to łatwe oczywiście, żeby ich porobić.
Be sure to try that tarnished.
Znajdowanie świata chwileczkę trwa, nie zawsze też się od razu udaje, więc warto chwilę poczekać i też nie zostawiać na awku, bo może się okazać, że was teleportuje, no i niestety zginiecie. Dlatego jak już się teleportujecie po użyciu tego palca, to wtedy najeżdżacie na kogoś innego i musicie go pokonać. Ważne w tej misji jest to właśnie, że trzeba tego gracza pokonać i musimy pokonać gospodarza. Dlatego jak nie pokonamy gospodarza, to nie jesteśmy w stanie kontynuować tej misji. Więc może się okazać tak, że będziecie musieli zużyć trochę więcej tych palców do tego, żeby no niestety przejść dalej. Ja trafiłem na dwóch koksów na początku, a tutaj też jest dwóch graczy niestety, ale akurat udało się gospodarza zabić. Taktyka moja nie była jakaś skomplikowana, po prostu zraszowałem. Też mieli dobrze tutaj miejsce przygotowane, bo zobaczcie sobie, że są filary. Jeden tutaj się kryje za filarem i drugi wyskakuje. Nawet nie wiedziałem, że ich jest dwóch na początku. Widzicie? I tu już lecą we mnie czary. Ale też wykorzystałem te filary na moją korzyść. No i atakuję ich, jak widzicie, uniki nie tylko. Naprawdę ludzie mają sporego skilla, niektórzy, bo wiecie, jak ktoś to męczy, dręczy przez dłuższy czas, no to wtedy jest w stanie tutaj wiele porobić. No i decydujący cios, a tu dostaję spela za cały hubs. Także nie zdziwcie się, jak gdzieś traficie na kogoś i was porobi, bo jest to bardzo możliwe niestety, jak sami widzicie na załączonym obrazku.
Glad that you're here.
I wracamy z powrotem w to samo miejsce, więc tu już mapa raczej no będziecie po tej misji znać ją na pamięć.
You have a thirst for I wish to anoint you a knight to serve Luminary Mohg. The Luminary Mohg has strength.
I znowu będziemy tutaj rozmawiać z naszym NPC i on nam daje kolejne zlecenie, kolejną misję.
So,
Co do tej misji, nie jest ona za bardzo skomplikowana, bo musimy zanieść szmatę i ją napuścić krwią służki.
take this for your final trial. Cloth with a maiden's blood.
No akurat ta służka jest w zamku i tu jest istotne, bo co do dotarcia, mamy możliwość dotarcia w skrócony sposób, nie ma tutaj najmniejszego problemu, bo będziemy musieli udać się do teleporterów i tam znaleźć klucz.
Normally, this ritual would involve killing one's own maiden and recanting the wisdom of the But since you are maidenless,
To pokazuję oczywiście na mapie, także tutaj macie mapę, będzie też ze zbliżeniem, tak, czyli macie 4 dzwonnice, one znajdują się trochę wyżej. Jak pojedziecie po lewej stronie, to dojedziecie do tej góry. No i tu po lewej macie, jak jesteście od łaski, to jest skrzynia. Ja już wykorzystałem ten klucz, więc już jest otwarta, ale po prostu pobieracie z tej skrzyni, macie tutaj jeden dostępny klucz i ten klucz wykorzystujecie, żeby aktywować ten teleporter. Także jak chcecie aktywować teleporter, to po prostu z tamtej skrzyni bierzecie klucz, wchodzicie, czy chcecie się udać, tak. No i teraz przenosi Was i teleportuje do kaplicy oczekiwania. I w tej kaplicy tutaj ja już mam tego bossa pokonanego, ale za tą bramą znajduje się boss, którego mamy w początku. Także jak na początku zaczynamy rozgrywkę, to to jest ten boss właśnie z samouczka, z poradnika.
i go tutaj musimy pokonać. No czy on jest trudny? No nie należy do najłatwiejszych, ale też nie jest jakiś najtrudniejszy. Taki ja bym uznał, że średni, ale nie jestem wyjadaczem, więc jak ktoś jest wyjadaczem w Dark Soulsy albo tutaj już ma trochę godzin przegrane, no to easy porobi bezproblemowo. No i biegniemy po schodkach, nie ma tutaj skomplikowanej drogi, nie trzeba tutaj się namęczyć. No i po lewej stronie zwłoki, no i tu sobie będziemy farbować właśnie krwią służki. No i mamy pięknie krew zdobyta.
Ah, my lamp, you completed.
Wracamy do naszego znajomego.
This, you a knight who will assist Luminary Mao.
No i to jest ostatnia próba i teraz jesteśmy rekrutem.
This noble blood will be an immutable badge upon.
Będziemy musieli tutaj oczywiście z nim jeszcze zagadać, dać mu swój palec, no nie będzie tutaj żadnej taryfy ulgowej. Będzie nas to trochę bolało, więc pokazujemy mu palec. Sprawi nam to niemały ból, w końcu będziemy tutaj się poświęcać i dołączać do Boga zniszczenia krwi i wszystkiego co najgorsze.
Oh, good heavens.
Także jak widzicie, nawet nasza mocna postać musiała zagryźć zęby, żeby nie kwiczeć z bólu.
Clench your teeth or something.
No i cały rytuał zakończony. Dostajemy tutaj krwawy palec, który oczywiście nam pozwala najeżdżać innych i atakować, co już mieliśmy okazję robić wcześniej.
Never forget agony, for it is what binds you to Luminary Mohg all <laughs>
No i tu jest jeszcze jedna ważna informacja, bo jak znowu z nim zagadamy, to będziemy mogli się teleportować właśnie do tego pałacu, więc pamiętajcie o tym, żeby zdobyć tą pieczęć.
You have the sweetest scheme, my lamp. Oh, another thing.
Jak ją zdobędziemy, widzicie, drugi raz tutaj rozmawiam, raz nie wystarczy.
You should have this.
No i on nam daje tutaj podarek i to jest właśnie medal rycerza czystej krwi i dzięki temu będziemy mogli iść na audiencję do właśnie naszego bossa, którego musimy zabić.
A medal granted with the power to grant I've gone out of my way, but you mustn't use it just yet. The meeting must wait until Mohgwyn Luminary Mohg yet must endure.
No i tutaj używam właśnie tej pieczęci, co jest istotne, pamiętajcie, że można ją użyć tylko i wyłącznie raz. Nie mamy więcej możliwości, raz ją możemy użyć i koniec. Dlaczego to jest istotne? Bo niektórzy tutaj się teleportują, no i idą dalej, giną śmiercią marną, a wierzcie mi, łatwo tutaj zginąć, więc idźcie od razu do miejsca łaski. Tu pokazuję, jak się dostać, od razu do góry i w lewo. Ja zbieram wszystko po drodze, macie tutaj od razu mapę, więc macie całą lokację odkrytą. Idźcie do tej łaski, nie zwiedzajcie, nie eksplorujcie, nie kuście losu, bo nie będziecie w stanie później już tutaj się udać, więc łaska aktywowana, potem możecie sobie iść pozwiedzać, zobaczyć, jak się szybko tutaj ginie. Naprawdę ta lokacja jest dosyć hardkorowa, warto mieć to na uwadze. No i tu biegniemy oczywiście. Biegniemy, uważajcie, bo czym niższy level, tym łatwiej zginąć i te trupy nie są bardzo tutaj mocnymi przeciwnikami, ale są w stanie nas dziabnąć, więc musicie je omijać. Jak widzicie, coś jak symulator Walking Dead. No i biegniecie, omijacie, skaczecie, no co robicie, to robicie, żeby tylko je ominąć. Tutaj większa blokada, więc po lewej stronie można też z prawej strony to ominąć. Przeskakujemy, przebiegamy pomiędzy, no i udajemy się do środka. Tu warto mieć jakąś latareczkę albo cokolwiek innego. Można też biec po ciemku, ale wierzcie mi, warto nie zabłądzić. I skręcamy w lewo, widać ślady krwi, no kilka osób już tu pewnie poległo, więc żeby was to samo nie spotkało. Tutaj w prawo, no i tu jest bardzo istotne, że widzicie, no ta droga za bardzo nie rzuca się w oczy. To tutaj właśnie pokazuje, że jak wbiegacie, zobaczcie sobie, to tu w prawo musicie udać się i od razu w lewaśkę odbić, żeby wejść do samej góry. Oczywiście gonią nas tutaj wrogowie, więc warto robić to dosyć szybko i <laughs> warto mieć szybkie nogi, bo biją naprawdę poważnie. Ja mam dosyć dużo HP, ale wierzcie mi, że można tam też bardzo szybko zginąć. No i mamy kolejną łaskę, więc już możemy czuć się w miarę bezpiecznie. No i jesteśmy już praktycznie przy samym bossie, więc idziemy do góry. Warto też uzupełnić sobie potiony, jak ktoś tutaj wykorzystał. Tu się tymi nie interesujemy, tam wiecie, wyznawcy kultu to się modlą do swojego Boga, a my tu używamy windy. No i pokażę wam pierwszy raz, jak wygląda pokonywanie tego bossa bez tego sposobu, bo można go też pokonać normalnie w walce, bez wykorzystywania sposobu, ale wierzcie mi, nie należy to do najłatwiejszych. Naprawdę jest on bardzo mocny, co zresztą za chwilę będziecie mogli zaobserwować. No i mamy przerywnik, to możecie sobie posłuchać historii, jak to wygląda. Nasz bosik tu za chwilę ożyje. Zastanawiałem się, czy to pomijać, ale uznałem, że warto, żebyście zobaczyli, jak to wszystko tutaj pięknie się prezentuje. Gra jest naprawdę dopracowana i bardzo mnie to cieszy, bo lokacji jest sporo, bossów jest sporo, wszystkiego jest naprawdę ta historia. Ja jestem pod bardzo sporym wrażeniem, dlatego cieszę się nagrywając dla was te poradniki. Co prawda nagrywanie niektórych zajmuje sporo czasu, bo przykładowo pokonanie niektórych potworów nie jest łatwe. Zresztą sami dobrze wiecie, jaki to jest typ rozgrywki. Czasami klawiatura musi się martwić również o życie. Większość ludzi gra na padzie, ja jestem hardcorem, PC Master Race, to wiadomo, o co chodzi. No i teraz wychodzi nasz bosik do pokonania. No nie należy on do najłatwiejszych, co zresztą już powiedziałem, więc warto skorzystać z tego sposobu, a daje naprawdę bardzo dużo run. Jesteście w stanie zdobyć tutaj tak naprawdę od 500 tysięcy aż do ponad miliona. I tu jest ważna informacja, bo właśnie możecie wykorzystać też inne moje poradniki, które pomogą Wam oczywiście zbierać lepsze sprzęty, lepsze uzbrojenie. I ja tutaj też wykorzystuję to uzbrojenie, chociaż zobaczcie sobie, ile on ma życia i jak mocno uderza, bo wierzcie mi, bezproblemowo mnie zabija.
Chciałem to pokazać, żebyście sobie zobrazowali, że nie należy on do najłatwiejszych. A tu macie sposób. Musicie skakać i tu jest istotna sprawa. Musicie na to wskoczyć i tu jak skaczecie na ten wyższy, to musicie przytrzymać skok, musicie skoczyć i trzymać spację. Czyli skaczecie teraz, skok i spację trzymać od razu, żeby mieć sprinta, żeby wam nie zrobił rollbacka i widzicie, i wtedy jesteście w stanie na sprincie tutaj skoczyć. Jeżeli nie będziecie trzymać spacji, jak klikniecie skok, no to wtedy nie będziecie w stanie tak daleko doskoczyć. Dlatego też jestem bez wyposażenia, no bo oczywiście wiadomo, Paweł Jumper, czyli dalej się skacze. Tu wyposażam się w moje uzbrojenie podstawowe, które posiadam, którym walczę. No i możecie też zauważyć, że mam właśnie amulet skarabeusza, który dodaje więcej procent do zdobywanych run, aż o 20. Mam też materiał, jak to właśnie zdobyć. No i zajadam też tutaj właśnie łapkę, która zwiększa o 30% nasz łup, a razem daje ze skarabeuszem właśnie 50% więcej. Czyli mamy aż o połowę więcej, jak użyjemy i jedno, i drugie, więc warto z tego korzystać. Mam też materiał, tutaj wam się powinien wyświetlić. No i zobaczcie sobie, tym oto sposobem nasz przeciwnik nas nie atakuje, a my możemy go na spokojnie pokonać. Możecie użyć oczywiście jakiego chcecie oręża. Naprawdę ma sporo życia, więc możecie tutaj, nie wiem, w niego nawalać jakimiś czarami, czy co tam uznacie za stosowne, co tam najszybciej go po prostu zabije. Jak widzicie, ma on tych HP <laughs> bardzo dużo. No i jak go zabijamy, no to osiągamy efekt, który chcemy tutaj osiągnąć, czyli zdobyć bardzo szybko ponad pół miliona run, bo tak naprawdę w zależności od tego, kiedy tutaj przyjdziemy, jesteśmy w stanie nawet ponad milion run uzyskać, co możecie zaobserwować. Ja dostałem 655 tysięcy, ale miałem już tutaj chyba 50 poziom, coś w ten deseń, więc na tym poziomie tak się tutaj zdobywa. Co warto jeszcze wiedzieć, jak stąd wyjść? Musicie wejść na mapę i oczywiście teleportować się. Niestety niektóre osoby nie wiedzą, że trzeba nacisnąć Y, żeby móc teleportować się na powierzchnię, bo jesteśmy tutaj w podziemiach i możemy wybrać dowolne miejsce łaski na mapie, jakie tylko chcemy. Jest to obojętne i powrócić. Macie tutaj także bonus, możecie tutaj dojść do miejsca, które jest znane z bardzo wielu poradników, gdzie możecie bardzo szybko nabijać poziom, gdyż mamy tutaj taki sposób, który jest w stanie pozwolić nam nabijać poziom bez większego zmęczenia, a wykorzystujemy specjalną miejscówkę, właśnie tutaj do niej biegnę. Uważajcie po drodze, bo możecie bardzo szybko zginąć, więc jedźcie ile sił i nie oglądajcie się za siebie. Naprawdę, wierzcie mi, nie warto się nawet odwracać na chwilę, bo można bardzo szybko stracić życie. Potworki tutaj po drodze są bardzo silne, bardzo szybko nas mogą zabić, więc jedziemy omijając je wszystkie. Uważajcie też na czary obszarowe, które zadają, bo też można tutaj stracić szybko życie. Jesteśmy na bardzo znanym klifie i tu mamy miejsce łaski, aktywujemy je Po aktywacji sposób jest prosty, musicie mieć broń dystansową, obojętnie czy będzie to łuk, czy kusza, czy co tam sobie wybierzecie, coś, co jest w stanie atakować na daleko. Strzelacie tutaj w zwierzę, które się znajduje, jest to taki przerośnięty ptak. On raszuje i spada z krawędzi, dzięki temu zdobywacie właśnie poziom, dzięki temu zdobywacie runy, zobaczcie, on sobie zlatuje i tyle, jest pokonany i macie darmowe runki 66 tysięcy na moim poziomie z aktywnym tylko amuletem, nie użyłem tutaj łapki. I macie tutaj miejsce, gdzie możecie używać czarów obszarowych. Każdy z tych mobków daje ponad 2K expa, możecie je zabijać oczywiście pojedynczo. Możecie też je tutaj atakować wszystkie naraz, jeżeli macie jakąś broń, która zdaje obrażenia obszarowe. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Dzięki za wszystkie łapki w górę. Dzięki za to, że oglądaliście. Bardzo miło z waszej strony. Trzymajcie się. Powodzonka.